Siemaneczko, dzisiaj wam pokażę bagnet do Kałasznikowa. Jest w takiej pochwie skórzanej. To jest akurat nowy bagnet. Zobaczcie, ale akurat on jest tępy. Nie wiem, czy wszystkie bagnety są oryginalnie tak tępe, czy do sprzedaży tak stępili. On jest po prostu tępy, ten bagnet. No co, rączka drewniana, tu jest na śrubki skręcona. Tutaj mamy w tym miejscu lufa wchodzi. Tu jest zatrzask od podpinania do lufy. I tyle. No tak wygląda bagnet do Kałasznikowa. No, elegancko zachowany, także cześć, trzymajcie się, łapka w górę, subskrybujemy mój kanał, hej, trzymajcie się, do zobaczenia w moich kolejnych filmikach, pa!